Witajcie, moi drodzy, w kolejnej sesji War Robots. Słuchajcie, historia kołem się toczy. Albo kulką, albo piłką. Jak zwał, tak zwał. Chodzi o robota Skyros. Ostatnio widzieliście tego nowego robota, który potrafi transformować się w kulkę. Zaszły pewne zmiany. Zobaczcie tu na ekranie. Mamy Skyrosa w nowych kolorkach. Bardzo ładny, kolorowy. Chociaż tamten wcale nie był najgorszy. Ten w sumie nawet ładniej się komponuje. Podejrzewam, że z czasem będą do niego dostępne różne skórki, różne lakiery, które wzmacniają jego wytrzymałość, tak jak jest to z niektórymi robotami. Ale moi drodzy, to nie wszystko. Zaszły też pewne zmiany w jego działaniu i w jego tutaj animacji. Zobaczmy w parametrach. Doszedł tutaj cooldown. Tak jak w poprzednim odcinku widzieliście, robot potrafił błyskawicznie transformować się między jednym a drugim stanem, to teraz już nie będzie tak łatwo. Teraz przed każdą kolejną transformacją będziemy musieli odczekać co najmniej 5 sekund. Dodatkowo została zmniejszona redukcja uszkodzeń. Wcześniej było to 90%, teraz jest 80%. Nadal jest to dużo, jednak jest to troszeczkę mniej. Nie wiem, czy prędkość się zmieniła, czy to, przyznam, nie pamiętam, jakie były poprzednio, ale wyjdzie to w praktyce. A no i przede wszystkim mamy opis. Oczywiście robot póki co dostępny jest nadal na serwerze testowym, więc jeszcze chwilę potrwa, zanim wejdzie do normalnej, regularnej gry. Zobaczmy, czy coś się zmieniło z bronią. Czas trwania efektu, czas przeładowania, kumulacja. Tu przyznam, że do końca nie pamiętam. 2200 miało mocy, 3300, a tu 4400. Tu chyba nam się nic nie zmieniło. Ok, skaczemy więc do bitwy i zobaczymy, jak sprawuje się teraz robot. No i jesteśmy, moi drodzy, już na mapie. Mapa Factory. Wybieram Skyrosa. Drona też wybieram, ale nie zainstalowałem żadnych mikrochipów, więc system mi tu krzyczy, że tam nic nie ma. Podobnie z tutaj naszym robotem. Ma tylko podstawowe wyposażenie w mikrochipy, czyli trzy podstawowe reaktorki i moduł leczący, żeby jak najbardziej podstawowo było. No i oczywiście założona jest nowa broń, która jest shotgunem. Tak jak słusznie zauważyliście, nie powinienem jej oceniać negatywnie, strzelając nią z bardzo daleka, więc spróbuję przyuważyć, jak zachowuje się z bliska. Ok, gramy tutaj z punktami kontrolnymi i zobaczmy, robot przetransformował się w kulkę, bardzo ładnie wygląda i już dostałem efektem EMP.
I widać pewne różnice. Po pierwsze, popatrzcie, na górze ikonka jest chyba nowa w tej chwili, a robot podczas toczenia się ma tylko takie dwie jakby ręce, takie ramiona na broń, a sama broń nie jest widoczna. Jest również tutaj ładnie zrobiona już animacja tej tutaj broni. W momencie, gdy się chowamy, broń znika. Gdy się pojawiamy, czyli transformujemy z kulki w normalnego kroczącego robota, broń się nam ponownie pojawia. I tak jak zauważyliście, efekt cooldown obowiązuje, czyli faktycznie w momencie, gdy się przełączam, to popatrzcie, na górze, z boku tam liczy licznik i w tym czasie nie jestem w stanie się przemienić, także troszeczkę trzeba odczekać. Nie będzie już to tak dynamiczna walka jak wcześniej. Co do prędkości poruszania się, wiecie, nawet jak zmniejszyli, to chyba nie za bardzo, bo nie czuję jakoś takiej dużej różnicy, aczkolwiek no to ciężko tak w praktyce jest to wyczuć te kilka kilometrów na godzinę. Skądś miałem tarczę? Aha, dobra, no tak, ten robot ma tarczę, byłbym zapomniał. Tarcza nadal, widać, nie odnawia się w trybie kroczenia, a w trybie toczenia się już nie odnawia się błyskawicznie. Popatrzcie, odnawia się... A, znikła, muszę uciekać, uciekać, uciekać. Właśnie. Coś mnie obkłada. Zapomniałem, że mam moduł leczący. Muszę się schować troszeczkę bezpieczniej. No, ale widać, niestety tym robotem tego nie dam rady zrobić. Otóż chodzi mi, moi drodzy, o coś takiego. Kiedy odnawia się ta tarcza? Popatrzcie. Teraz mamy pełną. Spróbujmy to przyuważyć. Postrzelam do kogoś, jak się da. Coś tam na pewno da się obstrzelać. A nie, dobra, tamtego nie, bo ma reflektor. O, tam nadjeżdża. Schował się. Burza ogniowa. Wszędzie pełno. Dobra, chyba muszę przejść w ten tryb. Dobra, Fafnir lata. Fafnira spróbujemy kropnąć. Albo i nie. Już ktoś to zrobił. Dobra, znajdź się ktoś, kto do mnie postrzela. Ło, ale nie aż tak. Dobra, mamy tarczę i zobaczcie, tarcza się nam jakoś odnawia. No, ciężko będzie, ciężko będzie. Moi drodzy, ludzie grają ostro. Grają dynamicznie. Więc będę próbował ponownie. Mam nadal pełną tarczę, tytan załadowany. Tytana oczywiście nie mam zbyt specjalnego. Dostanie, dostanie, ciężko powiedzieć. Może którymś pociskiem dostał. Aha.
Ach, phase shifta. No to już. Kurczę, znowuż wszedł w ukrycie. Dobra, jeden załatwiony. Okej, dobra. Coś tam jestem uszkodzony. Spróbuję przejść w tryb kulki. Owego czasu tarcza błyskawicznie się odnawiała w tym trybie i spróbuję wyjść teraz. No i popatrzcie, tarcza nie jest jednak odnowiona w pełni, ale po wyjściu widzę, że nadal się odnawia. Czyli robi to cały czas? Nie. Tak jakby z opóźnieniem to robiła. Więc tutaj też jest pewna zmiana. Widać, że to odnowienie tarczy nie jest natychmiastowe. A co ty mi tu robisz? Już, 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 już. Widzieliście też to? Miał last standa, ale mimo wszystko zginął, czyli tu też jest w last standzie zmiana. To w sumie nie wiem, czy weszło na serwer ten główny, czy dopiero jest testowane, ale last stand już nie zapewnia nieśmiertelności, tylko taką jakby 99% ochronę. Okej, mamy porażkę, ale oczywiście to jest taki niedosyt troszeczkę dla mnie i chciałbym spróbować jeszcze raz zagrać. Zobaczmy, ile tam punktów natykałem. Bardzo malutko, jestem ostatni na liście. Szybko runda się skończyła, muszę przyznać. Dwóch załatwiłem, 2 punkty zdobyte. Troszkę lepiej niż ten wyżej ode mnie, ale jednak mimo wszystko to słabo. 0 punktów honoru. Ej, słabiutko, chyba nikt nie liczył tego. Dobra, skaczę jeszcze raz. Za dużo gadam, za mało gram. I są tego takie efekty, jak widzicie tutaj. Że ginę masowo, ale spróbujmy odwrócić rolę i żeby to jednak wróg masowo poginął. Co my tu mamy? Bez drona. Tym razem bez drona. On chyba i tak jest nieprzydatny bez chipów. Jest bardzo podstawowy dron. A ktoś tu ma osę. O i ktoś ponownie ma osę. Dobra, na szczęście to jest ogień przyjacielski. Cyk, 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 cyk. Tak, dźwięk tuptania, jak słyszycie, jest jakiś. Cyk, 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 cyk. Robot kroczy. Zmiana kierunku jest błyskawiczna. Robot od razu w bok potrafi przechodzić. Przy czym i tak się obraca, widzicie? Sprawdźmy, idzie bokiem, ale w drugą stronę, ja też idzie bokiem. Nie musi całego tułowia obrócić, żeby zmienił kierunek. Robi to, ale nie jest to konieczne. Także jest to wygodne, powiem Wam, bo czasami rzeczywiście zmiana kierunku poruszania się jest tak długotrwała, że no trzeba no, troszkę poczekać i się ginie w tym czasie. O, zobaczcie, w tej chwili widzę tarcza pod spodem się odnawia. Czy było to wcześniej? Jest widoczna, widać, ile się odładowało. Przyznam, że nie wiem, nie zauważyłem, czyżby nie było? Okej. Takie nietypowe troszkę. Dobra, niestety dopadł mnie skorpion. Co my mamy? Aha, gorączkę punktów kontrolnych, czyli mogę pojawić się w punkcie, który już jest zdobyty, bądź w punkcie bazowym, gdyby wszystkie punkty zostały stracone. Wtedy nie można by się pojawić w ogóle. Okej, popatrzmy. Co by tu postrzelać? Wróg znów dominuje. Tak. Moja drużyna ma jeden punkt przejęty, wróg ma dwa i przejmuje trzeci. Więc przydałoby się posprzątać troszeczkę i przeciwnika spróbować przegnać. Fafnir, tak? No to Fafnir. Fafnir też dostał nerfa, czyli został spowolniony trochę i już nie jest taki szybki. Na dodatek broń typu Hell Mirror, bodajże tak to się nazywa, ta strzelająca zimną plazmą dostała dużego nerfa, oj, bardzo dużego, i strasznie źle się nią strzela w tej chwili. Jest słabiutka, zrobiła się od taka zwykła. Już nie będzie tak popularna, bo do tej pory wszyscy jej używali. Nie załadowałem póki co. Na razie na niej mamy tu nowego shotguna, który radzi sobie tutaj całkiem dobrze. Patrzcie, ładuje mocno. Tutaj nie było chyba nic zmienione. I widać, że rzeczywiście jest to broń bardzo, bardzo mocna. Dobra, coś tam trafiło Tytana dość porządnie. Nie byłem to ja, więc mi się nie zaliczy. Szkoda, ale teraz mogę obstrzelać. Skaczę tu. Na szczęście go ktoś przesunął w fazie. Dzięki ktosiu. Gdzie ten ktoś jest? Gdzieś tu musi być tytan. A, tu jest, dobra. A, mamy tutaj też ataki z satelity. Widzieliście ten pierścień taki żółty? Na orbicie wisi statek matka, który potrafi zbombardować laserkiem albo nadać tarczą. Dużo się tu dzieje.
Przeciwnik aktywnie postanowił tutaj grać. I wszystkie jego roboty skoncentrowały się tam, w tamtym miejscu. Może by się tak dało przejść gdzieś indziej, zdobyć na przykład ten punkt. Muszę wejść w lawę. Lawa parzy, zabiera żyćko. Zobaczcie, trochę ubyło, sporo w sumie nawet ubyło. Ale spróbuję przejąć ten punkt kontrolny jeszcze. Tak, tarcza się odnawia, nawet to widać, odnawia się tak jakby wolniej. Tam coś jedzie. Cyk, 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 cyk. Nawet z tej odległości ten shotgun daje radę, także cofam to, co mówiłem, że jest słaby, bo jest naprawdę to potężna broń. O, a jedną straciłem na dodatek. Także tym bardziej robi robotę. I podejrzewam, że będzie znów znerfowana, czyli... O, cześć! Siema, ziom. Ale trafiłem. O, portal się wyłączył, więc chyba będzie kupa. No, trafiłem do gniazda żmii, ale na szczęście moi tu przyszli, posprzątali. Uff, dobra. <laughs> Przeciwnik się nie zorientował za bardzo. Ale mierzył, mierzył do mnie. Co tu było? Co to było? Znaczy wiem, co było, ale po co to było? Nie wiem. Okej, powiem wam, że jak się można było błyskawicznie przełączać między trybami, to było nawet fajne, bardzo dynamiczne. Teraz jest to zdecydowanie mniejsza dynamika. Aczkolwiek zgodna tak z kanonem gry, bo praktycznie żaden robot nie jest w stanie się tak transformować bez tej karencji. No i teraz również dotyczy to i naszej kulki, dobra, która dostaje po łebku od czegoś latającego. O nie, jest. Ach. Mam wrażenie, że ten efekt Blast Charge jest taki troszeczkę za mały i bywa, że szczególnie jak nie wszystkie te wystrzelone pociski trafią, bywa, że ten efekt nie zdąży się uzbierać na wrogu, a ja już mam pusty magazynek. Natomiast jak już ten magazynek mi się przeładuje ponownie, no to ten efekt na wrogu opada i muszę ładować od początku. Okej, dobra. Tym razem wygrana. Zobaczmy, co tam mamy w statystykach. 636 tysięcy, lepiej, chociaż nadal bardzo słabo, ale skupiałem się bardziej chyba na gadaniu niż nagraniu. No i nie miałem takiej konfiguracji jak inni. No, różnie tutaj grają.
Różnie ludzie grają, różne rzeczy testują. Okej, raz zostało zmienione, pewnie zostanie zmienione jeszcze raz. Tak jak już wspominałem, prawdopodobnie Pixonic, udostępniając ten serwer testowy, włącza również jakieś tam informacje, jakieś algorytmy zbierające dane i zbierające statystyki i potem oceniają, jak to wszystko wygląda w praktyce. Oczywiście można też ich poinformować i zostawić wiadomość. Tam na początku widzieliście, że wyskoczyło takie okienko z informacją, czy chcę dać swoją opinię, czy iść dalej. To w sumie było napisz opinię albo już zrobione, więc można to też ich poinformować. Być może czytają, prawdopodobnie czytają. Ok, dobra, czekamy na wprowadzenie robota na produkcję, jak to się u nas mówi w IT. A tymczasem dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!